Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj już listopad, dokładnie drugi jego dzień. Wczoraj oczywiście Wszystkich Świętych, no to w lesie mnie nie było. Dzisiaj już się wybrałem, ale zanim dzisiejsze grzybobranie rozpoczniemy, to jeszcze bardzo Wam chciałem podziękować za to, że udało się już przebić tysiąc osiemset subskrypcji. Bardzo Wam za to dziękuję. I tak jak dobrze wiecie, bardzo bym chciał do końca roku uzyskać dwa tysiące. No, od początku wydawał mi się ten cel ciężki do zrealizowania, przebijając tysiąc pięćset w sierpniu, bo taki był początkowy cel. Postanowiłem sobie, że fajnie by było, gdyby się udało dwa tysiące, więc bardzo Was proszę, jeżeli oglądacie ten film, nie subskrybujecie, to subskrybujcie. A teraz rozpocząłem dzisiejsze grzybobranie dwoma podgrzybkami. Szukam tutaj prawdziwków na mojej miejscówce. Jeszcze fajnie, jakby się jakiś trafił mi, ale chyba to już nie będzie realne. Więc rozpocząłem grzybobranie dwoma podgrzybkami. Jeden. Las to jest dębowy. Raz. A ładny podgrzybeczek. Dzisiaj ciepło, piętnaście stopni. Duszno w lesie strasznie, mam krótki rękawek i bluzę i mi jest bardzo ciepło. O, jakie piękne. Dwa podgrzybeczki. Dzisiaj się spodziewam właśnie podgrzybków, może maślaków. No liczę może, że mi się trafią pierwsze jakieś zielonki, może szare gąski. Tego jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Na razie dwoma podgrzybkami rozpoczynam. No listopad, no to już wiadomo, ostatni miesiąc sezonu grzybowego. Ale to dopiero początek i pogoda była dobra. No był jeden przymrozek w nocy z piątku na sobotę, ale myślę, że raczej to już większego wpływu na to, co dzisiaj będzie, nie miało. Takie dwa podgrzybki, one właśnie mają dwa trzy dni i co? I rosną. O, a tutaj zobaczcie, jaki świeżutki muchomorek jeszcze są, ale one już też tych swoich pięknych kolorków nie mają. Takie dwa podgrzybki zabieram. I co? I patrzymy, no prawdziwka już chyba dzisiaj nie będzie. No las dębowy. I co? I kto? I trzeci podgrzybeczek. Jest. I to nie są żadne jakieś podgrzybki złotawe, zajączki, tylko to są podgrzybki brunatne, które no raczej tutaj rzadko spotykam, albo prawie w ogóle. Prawdziwków nie ma, są podgrzybki Listopadowe już. Teraz taki kolejny zabieramy. I co? I z tej miejscówki wychodzę, bo jak prawdziwków nie ma, no to na podgrzybki lasy mam o wiele lepsze i powinny tam być, na to liczę. No tą miejscówkę już te charakterystyczne igły, jeżeli oglądacie moje filmy, szczególnie albo nawet tylko niedzielne, to znacie tą miejscówkę już na pewno. Ja tutaj co roku zbieram, ale w tym roku ta miejscówka bardzo wyjątkowa była, bo cały październik tutaj zbierałem te grzyby. Też przy okazji wam powiem, że naprawdę, no nie wiem, kiedy ten październik zleciał. Już mamy listopad. Dopiero, dopiero to pamiętam, jak zbierałem malutkie pod koniec września czerwone kozaczki, a teraz już bór sosnowy podgrzybki. No i może gąski. No zobaczymy. Tutaj ta miejscówka, zazwyczaj grzyby do połowy października rosły. W tym roku cały październik je zbierałem w sporych ilościach. Zbierałem je tutaj, bo nikt tutaj nie przychodzi, a jednak bór sosnowy jest bardziej oblegany. A i tak jeszcze tutaj się coś, o, trafiło. Podgrzybeczek. Jest tutaj takie charakterystyczne tutaj dla tej miejscówki jest to, że one są takie delikatnie podgryzione, te podgrzybki. Nie wiem, dlaczego one tutaj takie są, ale, ale są. No i liście już spadają. Tutaj też już duże jest liście, mimo że to las, ale jednak trochę nawieje, trochę się trafi drzew liściastych i też już tutaj mamy liście w tym lesie. No, sosnowo, świerkowym, bardziej sosnowym, ale już właśnie tutaj wysyp się zaczynał na początku października od właśnie świerków, a teraz już przy świerkach zbyt wiele podgrzybków tutaj ostatnio już nie rosło, bardziej przy sosnach. A dzisiaj to już tylko tutaj tak okazjonalnie zobaczyć chciałem, ale raczej już nie nastawiam się na jakiś tutaj wielki zbiór. Dzisiaj bór sosnowy to uderzę i tam, tam się bardziej nastawiam i liczę, że tam nazbieram trochę. Zobaczymy, jak będzie. Więc takiego na razie zabieram podgrzybka i szukam dalej. Ludzi nie ma za bardzo, więc cisza w lesie, można się podelektować. I zobaczcie teraz, jaki piękny podgrzybeczek. Jaki śliczny. Piękny tutaj sobie rośnie. Ale ładny. Ja cię kręcę. Śliczny podgrzybeczek. Tutaj z drugiej strony troszeczkę bardziej podjedzony, ale z tej jak rósł naprawdę przepiękny. Tutaj podgrzybeczek. No zbyt wiele już tutaj nie ma na tej miejscówce, ale jeszcze, jeszcze się trafiają. Więc teraz taki. O, dzięcioł słychać jak stuka.
I szukam dalej. No i podgrzybki, podgrzybki są tutaj teraz takie w trawach. O, jakie ładne i duże, zobaczcie, jest. Tutaj będzie go trzeba troszeczkę tutaj w tych trawach, bo to jeszcze nie jest ten bór sosnowy. I on jest najdalej. Ja mam do lasu bliziutko, mieszkam na skraju, na obrzeżach Mielca, ale do lasu mam dwie minutki, ale do boru sosnowego no to trochę dalej. Tutaj kolejne podgrzybki. O proszę. O. Ojeju, jakie one są duże i ładne, zobaczcie. No proszę, jakie podgrzybeczki. No, super. To mi się bardzo, bo to nie jest żadna jakaś klejąca się ciapa, tylko bardzo ładne i porządne podgrzybki. Takie mi się bardzo podobają. W trawach są, będzie trzeba dobrze tutaj obczyścić, ale naprawdę to są bardzo ładne podgrzybki. Nie stare kapcie, tylko takie porządne, duże podgrzybeczki, które zabieram oczywiście, jak będą zdrowe, chociaż dzisiaj ze zdrowotnością już nie ma takiego problemu, jak mówiłem o niej ostatnio, jeszcze wcześniej. To dzisiaj już jest na razie, jest dobrze, jeżeli chodzi o zdrowotność. Wszystkich podgrzybków wam oczywiście nie pokazuję, bo to by było przede wszystkim za nudne, ale o, tego tutaj takiego między gałęźmi, no to musiałem wam pokazać. Zobaczcie, jaki ładny podgrzybeczek, no. Jest kolejny podgrzybek. Taki. To ten ładny. Gruba noga. Super, taki sosnowy las. No i dzisiaj znowu podgrzybki tylko. Ale nie narzekam, bo to są naprawdę grzyby, które bardzo lubię. Wiadomo, to nieraz już mówiłem i mogę powtórzyć, że wolę. Wolę kozaki czy prawdziwki od podgrzybków, ale naprawdę tuż niżej podgrzybeczki, które również uwielbiam. I teraz takiego zabieram. Mamy już listopad. Prawdziwki się kończą. Podgrzybków dalej jest wysyp. O proszę. Zobaczcie. Tutaj taki jest. Jest podgrzybeczek oczywiście. I wysyp podgrzybków jest. Myślę, że nikogo to za bardzo nie dziwi. No ale też jest już listopad. No i na to też już musiała przyjść pora. Na gąski zielonki. O proszę, raz. Ciemne te kapelusze mają akurat. Raz. Dwa.
Są moje pierwsze gąski w tym sezonie. No tego chyba za bardzo nie ma co celebrować, bo to raczej oznacza, że no już wchodzimy w ten taki etap sezonu. Może jeszcze nie dziś, ale już na pewno za tydzień taki już ostatni, gdzie gąski to będą stanowiły no z jedną trzecią połowę grzybów, a dzisiaj no to na razie taki drobny dodatek zielonek. Cztery zielonki. Podgrzybków to jest mnóstwo w borach sosnowych, naprawdę. Tylko po prostu też jest strasznie przezbierane, ale podgrzybki, podgrzybki są i nic się im na razie nie powinno stać. A gąski, no to co? Zaczynają się. Moje pierwsze cztery w tym sezonie są. No nie ma co tu się cieszyć z tego jakoś za bardzo. Są to są. Cztery gąski. No one właśnie zaczynają się u mnie mniej więcej na początku właśnie listopada, końcówka października. No i właśnie w listopadzie bardzo często, w tamtym roku za dużo tak nie pozbierałem, bo szybko przyszły mrozy, ale choćby dwa lata temu bardzo często właśnie taki widok widzimy w listopadzie. Gąski i podgrzybki, tak się właśnie zbiera w takim sosnowym borze, do którego dopiero wszedłem, a już są grzybki, gąski, no i zabieram to wszystko i co, i rozglądamy się tutaj. No podgrzybków trochę już mam, a gąski, no to co, pierwsze cztery. No zawsze to musiało, musiało to w końcu się zdarzyć i są takie cztery zielonki. No i jest mój docelowy bór. Mimo że już, już tutaj zajechałem, już grzybów mam i tak tyle, że jak na tą porę przede wszystkim, to już i tak jest, to i tak już jest dużo, a one i tak jeszcze tutaj, o proszę, jaki długaśny podgrzybeczek tutaj, jeden, drugi, tutaj jest, o, korzeń, ale to pewnie stary. W lesie jeszcze grzybiarze są, ale już w mniejszej ilości. Tutaj jest następny. No, warto było tutaj przyjechać teraz takie trzy listopadowe grzybki. Podgrzybeczki oczywiście są. No i rozglądam się tutaj i zbieram to, co jest tutaj w tym borze. Gąsek jeszcze tak to zbyt wiele. Poza tymi, co wam pokazywałem, to gąsek jeszcze jakoś dużo nie widziałem. Ale jak są podgrzybki, no to, no to tutaj bezdyskusyjnie wybieram podgrzybki. O proszę, jest kolejny tutaj. Trochę ich w tym borze jest.
Jest tutaj noga lekko przez ślimaka zjedzona. Tutaj drugi. Ale on niestety zjedzony przez robaki. Zniszczony też trochę i ślimaki starszej daty, to tamtego nie zabieram. A to akurat dziwne, bo tu bardzo ciężko o starsze podgrzybki, a jednak też się trafił taki starszy podgrzybeczek. Tutaj jak się schowały. Tutaj ten las wycinka. Podgrzybki, o proszę. Są, jest. I tu drugi, o ten schowany. Podgrzybeczek. W igłach takich są teraz takie dwa. Uwielbiam tutaj przyjeżdżać w tym roku strasznie. Strasznie tutaj lubię przyjeżdżać. Rok temu to miejsce bardzo polubiałem taką późną jesienią. Tutaj przyjeżdżać właśnie na, na nic innego jak na podgrzybki. No teraz taki w mchu. Trzeci zabieram i rozglądam się tutaj dalej. Teraz zobaczcie, jakie dwie takie duże petardy się trafiły. Raz. I jaki gigant. Dwa. O, ja cię kręcę. Ale petardy. Podgrzybki. Ach, wypadł mi. Ale takie dwa teraz. Rewelacja. Bomby. Wyskoczyły w tym borze. Jest przepięknie. Przepięknie jest. Listopadowe podgrzybeczki. Takie dwa. Teraz duże. Już nawet można i spotkać trochę większe. Zabieram ze sobą. No i słuchajcie, przed chwilą też spotkałem tutaj panią w tym lesie i miała całe wiadro. Właśnie blisko nie podchodziłem, bo wiadomo, nie chciałem wchodzić jej w drogę, ale miała całe wiadereczko podgrzybeczków. I to pokazuje, że tutaj w borach wysyp jest duży. Ja też naprawdę te podgrzybeczki ładne mam. Teraz taki jest. I tutaj naprawdę warto chodzić, bo las jest bardzo przyjemny. No i grzyby też są, podgrzybeczki. Same podgrzybeczki. Dzisiaj no nic innego, co tam zielonek, dwa maślaki. No i tak to podgrzybeczki. Przepięknie jest dzisiaj w lesie. Jest takiego teraz zabieram. Z daleka podszedłem i myślałem, że to może kurka, ale nie. Ale za to co jest obok tego? O proszę. Ale jakie ładne te podgrzybeczki. Taki teraz jest. One śliczne tutaj naprawdę.
Malutkie, ładne podgrzybeczki. No jest tutaj wysyp tych podgrzybków w tych borach. Nawet jak jest przezbierany, to każdy tu znajdzie coś dla siebie. Naprawdę. Taki teraz podgrzybeczek zabieram. Teraz tutaj ciekawy podgrzybek. Aż korzeń podniósł. Tak, tak rósł. Tak bardzo chciał wyrosnąć i to jeszcze nie wszystko oprócz tego. Ojeju. Ja cię kręcę, ale on jest tutaj wygnieciony. To nie jest pleśń, tylko on jest po prostu zjedzony przez wszystko, co on się tutaj da. Bo to... O, widzicie, on tutaj rośnie. On nogą... No ciężko wam to jest pokazać, on tutaj... A to tak jakby były dwa podgrzybki może, o. No tu jeszcze... To są już dwa podgrzybki. No i tu jeszcze jeden jest. Cyk. Podgrzybeczek. A jest ciepło w lesie, wilgoć. No i one się tu pokazują takie teraz. No trzy można powiedzieć. Że trzy, one tutaj tak dziwnie. Ale jest, ale to od razu mówię, że to pleśń nie jest, bo to tutaj jest poniszczony, przygniótł patyki, ale są teraz takie. No trzy, no trzy. No tutaj chyba nikt, nikt nie szukał, bo jakie giganty, tu jest raz. O proszę. Zjedzony trochę, ale jest raz. Tutaj go położymy, jest raz. Wchodzimy. Tutaj coś jest, ale to nie. Tutaj jeszcze jeden, one tutaj są, widzę, zjedzone strasznie. Ja cię kręcę, ale giganty. Dwa. I tam chyba jeszcze jeden. O, idziemy. Idziemy i trzy. Jakie wielkie. No tutaj ktoś przeszedł, widzę, bokiem i ominął te podgrzybki. O, jakie one są duże, są tutaj pochowane. Takie trzy giganty. No czy one będą dobre? Nie wiem, ale takie giganty pochowane też są. No i gdzie nie jest przezbierane, to naprawdę widać te podgrzybki. Raz. O, jakie ładne. Tutaj dwa. O proszę. Jakie podgrzybki takie listopadowe. Wysyp w sumie. No trzeba to tak, trzeba nazywać rzeczy po imieniu, to jeszcze nie wszystko. Idziemy. Idziemy po kolejne podgrzybeczki. Ja cię kręcę. No teraz naprawdę tutaj zazwyczaj jeden, dwa, trzy podgrzybki się zbierało. A teraz naprawdę, o proszę, następny.
Tu mamy jeszcze jednego. O proszę, jest podgrzybek. Taki jest. Tu jeszcze jednego widzę. O! Jest jeszcze jeden. Ja cię kręcę, ale tutaj jest tych podgrzybków. Taka teraz rodzina pięciu podgrzybeczków zabieram ze sobą. Ale super tutaj. Naprawdę, tutaj ostatnio szukałem, mówiłem, że dużo młodych będzie, jeszcze większy wysyp i jest takie pięć teraz. Się trafiła rodzinka takich mniejszych trochę. O, ten zakręcony taki, zobaczcie, jaki fajny. Dziwny podgrzybeczek. One tutaj niektóre mają takie lekko czerwonawe łebki spod mchu wystające, ale to nie wszystkie. Tutaj drugi. No ten już taki, a też jest ok jak na dzisiaj, bo trochę są zjedzone niestety przez no, robaki. No to chyba jest i tak lepiej niż tydzień temu, ale przez ślimaki. Przez ślimaki niestety. I tu jeszcze jednego takiego ładnego wam chciałem też pokazać. Chodźcie. I tutaj jeszcze jeden podgrzybeczek. Zobaczcie go. Jaki piękny. O, jaki ładny podgrzybeczek. Jest, jest. Więc takie teraz cztery podgrzybki są. Tutaj się naprawdę je mega fajnie zbiera. A ten jaki ładny jest. Zabieramy teraz takie cztery. No i no taki piękny listopadowy widok. Czekałem, jaki podgrzybeczek w słońcu, w mchu jest. Słoneczko, mech, podgrzybek. Piękny. Ten troszeczkę <laughs> musi być podjedzony. Oczywiście, żeby nie było za pięknie, no to podjedzony troszeczkę jest, ale tak to ok, więc go zabieram. Ja wiem, że każdy z nas chyba lubi grzybobrania różnorodne, takie jak choćby były, nie licząc tego filmu, na przedostatnim filmie, ale no ale to już jest tutaj dzisiaj dominacja podgrzybków. Ole, grubasek, taki świeżaczek. Jest, jest. Kolejny podgrzybeczek o tam, a tam co to za cudo? Nie wiem, nie ruszam, niech zostanie w lesie. A teraz takie Dwa są. Zabieram. No i co, no chyba już powrót za niedługo <laughs> będzie. Zobaczcie, jaki świeżaczek malutki. No teraz słoneczko wyszło. Co też ładnie. O, jaki ładny podgrzybeczek jest. O, jaki malutki, świeżutki. No jest ciepło, to takie małe też wyskakują dzisiaj. Są taki, ani nie zjedzone, ani nic. Takie bardzo lubię. Niestety ze ślimakami dzisiaj trochę jest problem, ale jest ciepło, jutro ma padać, więc na razie, jeżeli chodzi o grzyby, jest i tak bardzo dobrze. A ślimaki, no to wiadomo. Niestety tak musi być. Ja już powoli będę wracał, ale jeszcze, jeszcze zbieram takie trzy podgrzybki w takim tutaj rowie. O, jak słoneczko świeci. I podgrzybki. Takie już listopadowe, ale wysyp jest. Tutaj, tutaj. O proszę, i takie trzy. No trochę podgryzione. Ale dzisiaj i ostatnio to norma. Więc takie, takie trzy ze sobą zabieram. No jest naprawdę, naprawdę dobrze. Jeszcze się coś rozejrzę, może jeszcze coś będzie. Zobaczymy. Słuchajcie, już ostatnie podgrzybeczki też. Tam już widzę, że ktoś się zaczyna kręcić. Więc ja już z tego lasu wychodzę, a mam już tych podgrzybków naprawdę bardzo, bardzo dużo i to będą już ostatnie. Prawdopodobnie. No nawet na pewno już, bo już wychodzę, więc jeszcze takie zbieram raz. Tutaj jest. O proszę, jaki taki fajny. O, bąbelek dwa. Cyk, ale fajnie wyskoczył tak. Taki ładny. O, ja cię kręcę. Tutaj takie malutkie dwa. Patrzcie, jakie słodziaczki. O kurczę. Są. Raz, o. I tu dwa. O proszę, więc takie podgrzybeczki. Tu chyba jeszcze jeden. Tak. A, i nawet jeszcze tutaj pod nogami miałem. Dobrze, że nie rozdeptałem. Takiej ładnej, o. Takiego grubaska. Tu widzę kolejnego. O proszę, jest. No chyba takie najświeższe, najładniejsze na koniec, więc myślę, że ten, kto oglądał to naprawdę do końca, to mimo wszystko tutaj wiem, że no nie każdemu się podoba to, że zbieram i zbieram tylko jeden gatunek grzyba, ale co mam zbierać, jak jest tylko tylko podgrzybek, no maślaków nie ma. O, jak jest. Tutaj taki teraz podgrzybek. I to chyba już tutaj Jeszcze się tu kręcę, ale chyba to już wszystkie. Jest teraz taka rodzinka grubasków, maluszków trafia do mnie. O, patrzcie, jakie piękne, takie siedem takich podgrzybeczków, świeżaczków ładnych. No tutaj naprawdę fajne podgrzybeczki. No i powoli już się będę z wami żegnał, ponieważ no już mamy godzinę czternastą trzydzieści, ja wracam i wracam szczęśliwy, bo wracam z bardzo dużą ilością podgrzybków, chyba większą niż tydzień temu, ale nie wiem. Ale myślę, że to nawet nie jest skutek tego, że tych grzybów jest więcej, ale mniej na pewno nie jest, to wiem. Tylko to jest skutek tego, że jest mniej grzybiarzy, już jest. No dzisiaj wi- wiadomo, że wczoraj mało osób raczej było w lesie, dzisiaj też już nie tak dużo. A za tydzień, za tydzień zobaczymy, jak to będę, czy będę mógł być w lesie. Ale dzisiaj wracam do domu bardzo szczęśliwy. I mogę to powiedzieć, wysyp podgrzybków jest. Ale jest to wysyp podgrzybków tylko i wyłącznie w borach sosnowych. Już we wcześniejszych miejscówkach troszeczkę nazbierałem, że i tak jak nawet jakbym w borze za dużo nie pozbierał, to i tak już bym tych podgrzybków trochę miał, ale jednak w borze to co najlepsze na mnie czekało i myślę, że myślę, że jeżeli się temperatura taka ciepła utrzyma, to wiadomo, no na tygodnie zapowiadają, zapowiadają dwanaście trzynaście stopni, ale będzie to wystarczająca temperatura, byleby nie było więcej przymrozków. Ma popadać jutro, więc powinny te podgrzybki być. Nie wiem, czy ja będę za tydzień, postaram się w sobotę lub niedzielę, więc wysyp podgrzybków jest, maślaki no nie za bardzo, nie za bardzo. Prawdziwka dzisiaj też nie było, niestety. No ciekawe, czy w tym sezonie jeszcze będzie. Myślę, że myślę, że no nie, nie będę się za nim już specjalnie oglądał, bo nie będę tracił czasu, jak ja w lesie dębowym podgrzybki miałem, więc wiedziałem, że warto tutaj przyjechać i, i przyjechałem. I w borze sosnowym jest po prostu przepięknie, listopadowo, podgrzybkowo, więc jest wysyp tylko jednego grzyba, podgrzybki i myślę, że za tydzień będzie dużo gąsek. Tego się spodziewałem, więc za tydzień spodziewam się właśnie podgrzybków i gąsek. No i liczę, że może się pojawią w końcu też maślaki, bo dzisiaj nie za bardzo, nie za bardzo te maślaki, ale podgrzybków pełno, więc szczególnie w drugiej połowie, że tak powiem, grzybobrania były najwięcej i najładniejsze, więc tak się dzisiaj żegnam. Wysyp podgrzybków w borach sosnowych jest, więc na dzisiaj to będzie tyle. Żegnam się, pozdrawiam Was i jeszcze raz Was proszę o subskrypcję. Cześć!